Halo, halo, ja jestem Kacproo, jest to kolejny odcinek z gry Metin dwa. I tak jak powiedziałem w kolejnym odcinku, yy, poszedłem sobie do groty V dwa expić, ale inaczej niż zawsze. Yy, miałem expić buffa, lecz stwierdziłem, że ja sobie dobiję dziewięćdziesiąty piąty poziom, no żeby już kompletować ekwipunek po prostu na las. A później w międzyczasie, jak będą jakieś eventy dwieście procent expa czy coś, no to zacznę podekspiać swoją bufkę. Yy, mamy tutaj już zaraz level up dziewięćdziesiąty pierwszy. Mm, yy, inaczej expię niż zawsze, ponieważ mm, kupiłem sobie autołowy z item shopu, które wiadomo używają skilli, yy, pocą i tak dalej. I powiem wam, że to jest wygodne jak cholera. Ja praktycznie wbiłem dwadzieścia pięć procent expa, jak widać level up dziewięćdziesiąty pierwszy. Ja praktycznie wbiłem dwadzieścia pięć procent tylko na tym woju, a resztę dobił bot. Ja na przykład grałem sobie w C S A czy w coś innego, no a postać sobie expiła sama na tym spocie, tylko tam co jakiś czas poty dołożyłem, czy drop podniosłem, no i to wszystko. Więc level up dziewięćdziesiąty pierwszy jest. Od y, naszego celu dzieli nas już tylko, dzielą nas już tylko cztery poziomy, więc ja się biorę dalej za expienie. No a was zapraszam y, do oglądania odcinka. Y, dobra, jesteśmy zaraz w sumie przy level upie dziewięćdziesiątym drugim. Y, akurat na serwerze mamy dwieście procent dodatkowego expa, co mi da bardzo fajnego kopa. Postanowiłem, że wykorzystam cały ten event, żeby dobić sobie na wojowniku ten dziewięćdziesiąty piąty i już będę mógł kolekcjonować ekwipunek na grotę. Ej, Boże, na grotę. Na zaklęty las. Mm, dlatego no, stwierdziłem, że no Wojka wbije, yy, do dziewięć pięć, a resztę eventu po prostu wykorzystam, żeby tam trochę podekspić bufkę. I tak, chciałbym wam pokazać jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz. Yy, zakupiłem sobie za grosze <laughs> dosłownie takiego oto mityka, te-, którego zaraz przetestujemy sobie. Wiem, że mogłem Rubina, pewnie dałby mi większego kopa, wielu z was pewnie powie, że Rubin byłby lepszy. Ja o tym wiem, no ale nie miałem kasy na Rubina. Teraz kolejnym celem właśnie będzie Jadeit i Rubin. No Rubin to chyba będzie taka podstawa. <clears throat> Exp leci bardzo fajnie przy tych trzystu procentach expa. Zaraz będzie czterysta, bo jeszcze odpalę sobie tutaj takiego podeka.
No i zwykłego, no to będzie więcej. Mm, tak, i przetestujemy sobie hity teraz z tym mm, andy, tym mitycznym granatem. No jak widać, mam tak hity w tych magistratów całych od tysiąc osiemset, tysiąc siedemset. Z krytyka tam trzy tysiące z kawałkiem, trzy tysiące sześćset, o. Tutaj cztery, bo jeszcze szycie pewnie siadło. Mm, a teraz po aktywacji tego granatu mam hity po trzy tysiące. Co tu się teraz zrobiło? Ale różnica, ludzie, jest gigantyczna przecież z tym granatem. Nie wiedziałem, że to będzie aż taka różnica. To jest wow. Szczerze myślałem, że damage, damage podskoczy, nie wiem, ze sto. A tutaj, kurde, z pięćset nam podskoczył lekko. Więc bardzo udana inwestycja moim zdaniem. No i dobra, to co? Ja teraz lecę dobić te ostatnie szesnaście procent. No i zaraz będzie level up dziewięćdziesiąty drugi. Wbiłem sobie też na jednego spota takiego już mieszanego z komendantami. Zobaczcie, co mi się udało wydropić. Jastrzębie szpony trzydzieści osiem średnie i pięć bonów w dodatku mają. Pierwszy mój taki w ogóle drop w grocie z wysokimi średnimi, z średnimi. Wcześniej to najwyższe średnie chyba były dwadzieścia siedem. No tutaj jastrzębie trzydzieści osiem średnie. Dobra, poszedłem sobie tutaj na trochę większego spota. Stwierdziłem, że tyle dam radę wziąć na klatę, że nie będę ekspił na takim małym spocie. No i poszedłem sobie tutaj, jest kilka komendantów, pełno tych mistyków. I powiem wam, że radę daję tam raczej bez problemu. Mm, bardzo dobrze, że kupiłem jednak tego mityka, bo daje on kopa nie z tej ziemi. No i co, level up zaraz dziewięćdziesiąty drugi, brakuje nam dwadzieścia dziewięć setnych, mam nadzieję, że nie wiem, wleci. Ja tak około po sześćdziesiąt setnych dostaję za spota. Przy trzystu pięćdziesięciu procentach expa. O, ten exp leci bardzo fajnie. Najgorszą wadą expienia w grocie, że nawet jak macie N N, no to i tak ono ciągle pada. No i dziewięćdziesiąty drugi. W końcu siadł. Jeszcze trzy levele tutaj trzeba siedzieć. No i potem cała bówka, nie? No ale dobra, dziewięćdziesiąty drugi dobity. <clears throat> Ach, jeszcze trzy levele, boże. Dobra, widzimy się przy kolejnych level upach. Albo w sumie przy otwieraniu świat rybaka zobaczymy dokładnie, na co będę miał chęć, bo to ekspienie w grocie to jest taka monotonia, że szok.
Ok, jesteśmy na dobijaniu level upa dziewięćdziesiątego trzeciego. Zostały nam dwa levele tylko w tej nieszczęsnej grocie i będziemy mogli iść sobie na mapkę dziewięć pięć. Więc tak, nam zostało do dobicia już sześćset procent. Exp leci po prostu jak krew z nosa, no ale twardo bodziak siedzi w tej grocie i expi dalej. Yy, kupiłem <laughs> sobie też trzecią rękę, nie wiem czy już mówiłem, ale kupiłem, żeby mi zbierała yangi, no i jakoś wpadają te yangi, za poty się zwraca. Ostatnie, ostatnia setna i level up dziewięćdziesiąty trzeci. Jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć procent i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych do dziewięćdziesiątego czwartego. Uff. Nigdy nie wiedziałem, że ten exp na P L-u będzie aż taki ciężki. Dobrze, że są te raty dwieście procent expa, bo to naprawdę daje mega kopa nam. Jeszcze te miksturki zarania, co mam z jakiejś tomboli, czy tam otwierania prezentów. No jak widać, ja sobie po prostu zostawiam bota, no i on mi wbija level, więc co? Jeszcze dwa levele przed nami. I jesteśmy na dobijaniu poziomu dziewięćdziesiątego czwartego. Zeszło mi trochę dłużej niż myślałem i ogólnie myślałem, że przez ten event, gdzie jest dwieście procent expa, uda mi się wbić dziewięćdziesiąty piąty, lecz no niestety zostało, zostało pięć godzin do zakończenia tego eventu. Ja będę zaraz leciał po tym level upie na Maxi Maxi chyba i tam sobie no spróbuję dobić dziewięć pięć level. Pozostało mi jeszcze poza tym trzy godziny autołowy, no więc no to nie za dużo jest. A wolę chyba tam sobie wbić ten level, no i mieć już spokój, wyjść z tej groty. W końcu wiem, że później mi jeszcze bufka została, co będzie jeszcze większym wyzwaniem, no ale yy, no ale też będzie trzeba dobić. Na razie wojownik. Ostatni level nam zostanie. Mam nadzieję, że uda mi się, bo te dwieście procent expa, no to nam naprawdę dużego kopa da. No a tutaj co? Tylko z miksturką zarania i pedekiem expić, no to taka trochę lipa jest. Ten exp będzie jak krew z nosa, chyba że nie wiem, będę bufkę podekspiał czy coś. Tutaj nam zostało osiemnaście setnych, za tego spota raczej wpadnie. Mm, fajne są te autołowy, autołowy pod względem tego, że możemy sobie odpalić poty i praktycznie jakbyśmy mieli autopota, nic nie musimy klikać. Tylko samo nam potuje. No jak widać bez buffa raczej ten spot nic mi nie robi. Maxi Maxi, no to tam już, spot, yy, tam już na tym spocie potrzebuję buffa niestety. sto procent expa i level up. Jeszcze aura. Level up dziewięćdziesiąty czwarty jest. Został ostatni level do dobicia. Ja się biorę za dobijanie go od razu. I widzimy się na podsumowaniu tego expienia całego w grocie.
No i dobra, znajdujemy się na Woju. Woj ma dziewięćdziesiąty czwarty level i ja kończę na razie z ekspieniem. Raty serwera się skończyły, exp leci bardzo powoli, bo tak gdzieś, nie wiem, czterdzieści setnych za takiego spota większego. Więc no ja po prostu poczekam sobie na mm, event, jak będą znowu raty, no to znowu wyruszymy sobie bodziakiem expić. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i za yy, aktywność pod moimi filmikami. Jestem bardzo zadowolony z tego. Więc jeżeli filmik wam się podoba, no to zostawcie tę łapkę w górę. Mnie to bardzo motywuje do nagrywania dalej. No i co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z gry Metin dwa. Mówię, raczej nie będzie level upa dziewięć pięć niestety. Do kolejnych rat. Dobra, ja nie przedłużam. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć i na razie.